Witamy w drugiej części filmu z finału sto dziewiętnastego Międzynarodowego Turnieju ROSENHOF darek Cup. Mecz Marek WRÓBLEWSKI na pierwszym planie i w głębi Olaf Kucz. Zgorzelec kontra Skwierzyna. W pierwszej części już mówiłem trochę o,
Coś się z uchwytem stało.
o, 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 o rzeczach, które interesują nas. Interesują również obu graczy grających w tej chwili.
trzy piętnaście nie było?
No i skupmy się teraz na
piętnaście trzydzieści.
i skupmy się teraz na meczu. Jesteśmy w drugim secie, przypominam. Pierwszego seta wygrał Marek WRÓBLEWSKI. Teraz prowadzi trzy dwa, ale chyba mamy dwie piłki breakowe i to chyba jest break. I mamy po trzy.
Ale rozjebałem mózg, no. Tak, Paweł? Okej.
O, ładny serwis.
Dobra? Dobrze? Okej, piętnaście zero.
<clears throat> Ja nie widziałem, ale kamera chyba widziała. O, trzydzieści zero, po trzy, drugi set. Oj, ładnie to pociągnął, nie zdążyłem nawet kamerą. Zobaczyłem się na Olafa.
czterdzieści zero.
No i z dwa trzy może wyjść na prowadzenie cztery trzy. O, wyrzucił teraz. No nie wiem, może sobie pozwolisz w prowadzeniu czterdzieści zero, czterdzieści piętnaście teraz. No zobaczymy, jak zamknie tego, tego gema.
Czterdzieści trzydzieści.
No i czterdzieści zero. Ten błąd jednak okazał się ważny. Po czterdzieści. No i to ciekawa sytuacja jest. Taki mały, taki psychologiczny sprawdzian. Zdarza się, że się prowadzi, gdzieś tam się wtapia, ale czasem jest tak, że się jest, przegrywa się zero czterdzieści, to prowadzi się do po czterdzieści i później się mimo to przegrywa. No, zobaczmy. No, chyba jednak Marek weźmie tego gema. Bomba. Aj, aj, aj. No i przegrał tego gema. Przegrał tego gema. Mecz obserwuję ze strony Olafa tato. Tato kibicuje i trzyma kciuki. A ze strony Marka jest mama, brat, siostrzenica, tak to się mówi. O, siedzą tutaj. Tu siedzą. O. Zrobimy zdjęcie. To są kibice Marka. No, my wracamy do meczu. Z innej pozycji tym razem. A więc wiemy już, kto komu kibicuje, kto za kogo trzyma kciuki. No i zobaczmy. Break, rebreak.
No i cztery trzy prowadzi Marek i ma seta w zapasie. To jakiś taki komfort gry jest. Ale to trzeba uważać, bo trzeci set to jest tiebreak do dziesięciu. A tiebreaki to przeważnie jest taka prawie że loteria. No i co? Zamknie, domknie to? Domknął. Domknął, domknął.
zero trzydzieści.
Domknął, domknął to.
zero trzydzieści? To była druga piłka. Pierwszą zagrałem. Pierwszą zagrałem trzecią forehandu, teraz. Była druga piłka, teraz trzecia.
O. Oj, świetnie zagranie. Kapitalna akcja. No, jeżeli Marek byłby wściekły na wynik, to można sprawdzić go na, na filmie. Ja też nie zarejestrowałem tego momentu, kto tam pierwszą piłkę wygrał. <clears throat> O, ładnie. Aj, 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 pofrunęła piłka. Szkoda, szkoda, bo to ładna akcja była. Wypracował ją dobrze. No i się potwierdza ta reguła, że warto piłkę przebić, bo to zawsze zmusza przeciwnika do, jeszcze do jakiejś takiej gimnastyki porannej. <laughs> Czyli musi coś jeszcze zrobić, tak? No i ten wolej miał być formalnością, a, a wyleciał. No zobaczmy, co to, to, co to jest zaraz. trzydzieści, chyba jest piłka na breaka. Piłka na breaka dla Olafa. A, szkoda. Była to piłka breaka, na breaka. No dobrze, miało to być wygrywające uderzenie. Wszędzie, gdzie mamy do czynienia z jakimś ryzykiem, a to frunęło raczej płasko, to może zakończyć się czasem błędem, no.
Znowu piłka breakowa. Serwis w miarę dobry. Chociaż chyba nie, aż, a nie aż na tyle. Żeby nie można było z tego coś uknąć, coś uciułać. O, to jest poprawka tego odwrotnego forehandu. No i zobaczmy. Aj, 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 aj.
Ale gdyby nie ta łyżka, to by to nie przeszło.
O, szczęście dopisuje Markowi. No jak ja grałem z Olafem, szczęście dopisywałem Olafowi. Czasem to się odwraca. Aczkolwiek nie widzę tu jakichś paraleli. A, szkoda, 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 tak, tak. Cztery? Coś nie wiem, coś myślałem, że pięć trzy? Cztery. No nie będzie po cztery. Myślałem, że tam po trzy, no nic, nie wiem, o co chodzi. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. No i co? A, za szybko to chciał chyba jakiś, tak, tak. Za szybko chciał zagrać stopa, albo za szybko przyciąć. No i to też jest ten kostium nerwowy, który tutaj funkcjonuje. <clears throat> No, a wiemy, że tenis to jest mentalna, mentalna gra. O, piękny forehand. Bardzo ładny forehand.
To będzie przewaga serwisu. trzydzieści piętnaście. O, właśnie.
Muszę zająć się chyba liczeniem, bo tu panowie coś słabo im to idzie. Ale tato Olafa uważa. No, w końcu jakiś slice. Oj, aj, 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 aj.
O, ten wolej. Czyli też pokazuje nerwy. Podobnie właściwie zagrali tego woleja, albo podobnie nie zagrali tego woleja. No brawo, ładnie. No to mamy pięć cztery. pięć cztery Olaf. Set. Set, drama, set pierwszy dla Marka, teraz cztery pięć. Pierwszy punkt ważny dla Marka. O nie.
trzydzieści zero.
A teraz ładny wolej. No ładna akcja była. Ten, ten wolej też był świetnie zagrany. No ale Olaf tutaj rzeczywiście wyprodukował niezłą lufę. No. Czyżby miało to zdecydować tiebreak o zwycięstwie? A nic tu nie, nie będziemy wywróżyć z fusów.
Biega to. Patrz, wziął to. Wziął tą autową. No i breakowa. No to tak spektakularnie trochę.
trzydzieści czterdzieści.
Świetnie się bronił Olaf. Beznadziejna piłka. Znowu tu się potwierdza, że warto każdą przebić. Chyba Marek nie zdążył cofnąć. Uwaga. Patrz, patrz, jeszcze to weźmie. Ale numer.
Siatka gra?
Tutaj, tak, raczej tak. Włożył rakietę, włożył rakietę.
To nie wiedziałem.
Siatka nie gra, on wpadł w siatkę, nie? No, troszkę sensacyjnie. Po jednym setach i będzie decydujący tiebreak.
A po secie nie chce się zmienić?
No, fajnie, fajnie. Musi dramatycznie to być. Znaczy musi dla mnie, jako dla, dla, dla szefa turnieju. Wszystko, co gładkie i pięknie, to tylko powierzchownie, po powierzchownie jest ciekawe, interesujące. No co, co, już, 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 dawaj, tiebreak, bardzo trudny moment meczu. No to gramy. Decydujący tiebreak o mistrzostwie w sto dziewiętnastym Międzynarodowym Turnieju ROSENHOF darek Cup. Albo nowy, dwudziesty siódmy czempion dziesięcioletniej tradycji turnieju historii, albo drugie zwycięstwo Marka. O, jakie rozwiązanie. Patrz, i to wejdzie mu. Nie, nie weszło. Ale brawo za akcję. jeden zero Marek. No jak tak finały będą się zawsze kończyć, to na pewno to jest gratka dla kibiców, dla oglądających. A ja się bardzo osobiście z tego cieszę. Dramat, dobra gra. To jest to, co zawsze było wizytówką mojego turnieju. Ale się pochwaliłem. O, płasko, szybko, płasko, szybko. Oj, brawo, brawo.
Intensywnie to było. To było intensywnie. No i ten forehand po prostej Marka. Wisienka na torcie. dwa zero. Będziemy tutaj liczyć, bo panowie się troszeczkę mylili. No i wchodzi mu ta prosta. Brawo. Prosta jest tutaj, widzę, wyszkolona, ułożona. zero trzy. Oj, brawo, brawo. No zasłużył, bo to był dobry, dobry serwis. Aczkolwiek piłka wróciła, ale dała mu te papiery, żeby to zakończyć i wykorzystał to. A to znaczy, że gdzieś tam wiara, wiara wraca. Te jego popisowe uderzenia też. No, zobaczmy teraz, potwierdzi to. Zmienił, zmienił, wyrzucił, tak. Pojedynek backhandowy, bo to Państwo na pewno zauważyli, że Marek, gracz ze Zgorzelca, jest leworęczny. Młócili się po backhandzie, no i Marek chciał to przerwać, no ale bez sukcesu. trzy dwa. O, tu znowu siata. Oj, rewelacja. Rewelacja. Brawo, strzał rewelacyjny. cztery dwa. Strzał rewelacyjny. Bez dwóch zdań. cztery dwa. No cztery dwa to grają z tiebreaka do dziesięciu. To może tu się jeszcze nie lada rzeczy wydarzyć. A co się wydarzy? No to po prostu oglądamy dalej. Oglądamy dalej finał sto dziewiętnastego Międzynarodowego Turnieju ROSENHOF darek Cup w Görlitz w Niemczech. cztery dwa Marek. pięć dwa. No tutaj serwis leworęcznego to zawsze jest jakaś tam trudność. No, trzeba być czujnym. Te rotacje jednak. dwa pięć.
Nie. Piłka storpedowała puszki stojące. Efekt dźwiękowy to już w moim wykonaniu. Oj, brawo, brawo, ładnie wykorzystane, brawo. trzy pięć. To się trzyma jeszcze, ten tiebreak. A, zepsuto, zepsuto, no. sześć trzy. Nie no, no można przez środek. Jest to jedno, jedno z rozwiązań takty, taktycznych. Zależy tylko kiedy i dlaczego i jakim uderzeniem. Środek nie otwiera kąta kortu. I to zawsze jest jakiś plus dla, dla grającego, broniącego się i tak dalej, i tak dalej. Ale zostawmy to. sześć trzy Marek Wróblewski. I to zaczyna być już decydujące. Siata. I co? Wyjdzie mu to na zdrowie? Oj, fajna akcja. No, wyszło. Ojej, ojej, ojej.
Nie możesz mu takich piłek do góry grać.
No i mamy siedem trzy. I to była taka naprawdę spektakularna akcja i ważny ten siódmy punkt. To już jest dosyć spora przewaga. osiem trzy. osiem trzy. No i ten fafasą, czyli ten kostium nerwowy Olafa chyba nie jest zbyt stabilny, żeby coś z tego jeszcze wyciułać. trzy osiem. Ale who knows, jak to mówią.
A ja, podwójnie. trzy dziewięć. No trudno, no, czyli jakby jeszcze tutaj dzielić skórę na niedźwiedziu, no to chyba nie tym razem Olaf zostanie triumfatorem mojego turnieju. Liczba dwadzieścia siedem jest otwarta. dwadzieścia siedem, czyli dwudziesty siódmy triumfator turnieju ROSENHOF darek CUP w dziesięcioletniej tradycji. Dzisiaj to nie nastąpi. Prawdopodobnie, ale zobaczmy. siedem piłek meczowych mam, więc nie wiem. Musiał być rzeczywiście jakiś cud. O, tupie, tupie nogami.
Mamy to.
Game set match, Marek Wróblewski Zgorzelec. Drugi zwycięstwo w turnieju ROSENHOF darek Cup. O, brawo, brawo. Faire, ein faire Verlierer, jak to mówią Niemcy, czyli taki godny przegrany. Zostańcie proszę panowie jeszcze. Gratulacje od taty.
Dzięki.
Te pięć sekund na ochłonięcie może. Marek, tak na gorąco szybko. Kurczę, no to, to pierwszy set jakoś tam poszedł. Później zaczęła się nerwowa.
No, ale to, to też pomimo wyniku, kurczę, pierwszy set naprawdę ciężko, no ciężki mecz ogólnie. No Olaf bardzo dobry zawodnik ofensywny, ja lubię takich graczy. Serwis bardzo dobry, wyrzucający, który ustawia grę i jeżeli jest return przez środek, no to Olaf zabija drugim, trzecim uderzeniem.
Tak, tak, tak. Tak.
Jeżeli to siedzi, to jest koniec. Dobry tenis, lubię taką gierkę.
Ja się cieszyłem, że to tak się skończyło, bo dla mnie jako dla właściciela turnieju to, to taki dramatyczny finał to jest coś właśnie, to jest taka, taka wisienka, także tutaj ten tiebreak, szkoda, że on tak troszeczkę poleciał, przeleciał szybko. A ja?
Muszę przyznać, trzeci mój ciężki tiebreak i trzeci do przodu. Także chyba tak, tak.
Yy, w ogóle, w ogóle.
No to znaczy trzeci tiebreak, gdzie miałem yy, trzy mecze po prostu ciężkie i udało mi się w tych tiebreakach.
A ja, okej.
I to jest trzeci mecz, gdzie z Olafem tutaj mi się udało w tiebreaku również wygrać.
Okej. Olaf tak w stylu Nadala.
Olaf, te pięć sekund chyba ci wystarczyło, no trochę, tak, trochę ochłonęłeś. E, moja konstatacja komentarza filmu, mówiłem, że no nie będzie tym razem dwudziestego siódmego triumfatora w historii dziesięcioletniej, ale co się nie odlecę i tak dalej, i tak dalej. Olaf, jak byś podsumował ten, ten mecz?
Po pierwsze chciałem bardzo, bardzo pogratulować.
Miałeś tu szansę, czy... Tak?
Wydaje mi się, że mogłem, mogłem więcej ugrać.
Marek? A ja.
Chciałem bardzo pogratulować, bo naprawdę zagraliśmy świetny mecz i zagrałeś świetnie.
Zagraliście świetny mecz, tak, tak, zgadza się.
Dziękuję jeszcze raz. Dobra gierka, super.
Masz do siebie... E... O, dziękuję za oklaski. Miałbyś do siebie jakieś pretensje? Zrobiłeś coś tu źle?
Tak, głowa odleciała.
Tak?
W tiebreaku, gdyby głowa nie odleciała, myślę, że ugrałbym więcej niż te trzy punkty.
W którym momencie to ci, to ci uciekło?
E, jak miałem po trzy.
Po trzy.
Po trzy i się nagle tak zrobiło.
Aha. Zacząłeś myśleć już, czy...
Zacząłem, zacząłem myśleć, dokładnie.
Zacząłeś myśleć.
Zacząłem myśleć o tym, co będzie i jak wiadomo, w tenisie trzeba myśleć, ale nie tak.
Nie. Nie. Tak, tak, tak. Nie w tym momencie, tak.
Trzeba myśleć z piłki na piłkę, a ja myślałem o błędach, które popełniłem gdzieś tam, jak e, kolega świetnie grając dobrze zagrał.
No. No ale fajnie, no. Brawo, to było bardzo fajne pożegnanie po, po, po meczu, fair. Bardzo fajnie, kom, komplement pod, pod adresem Marka. Jesteś dobrym sportsmenem. Jedna tylko rada, żebyś tą rakietą raczej nie rzucał. Ostatnio było troszeczkę niebezpiecznie, tak, tak.